Siemano, dzisiaj sobie zagramy w Achtung Die Kurve, czyli te słynne kropeczki nagrane przez Multiego i SKKF-a. I chodzi o to, że mamy sobie po prostu blokować drogę. No i ten, kto nie wymięknie, dostaje punkt. Znaczy dostaje punkt. Dostaje punkt ten, kto wymięknie pierwszy przed nami. Tak za każdym razem mamy ogółem 6 graczy. I możemy sobie tutaj wybrać kolor, jaki możemy sobie sterować. Ja sobie wezmę zielony. I jaki będzie klawisz, który będę kierował się w lewo. No to będzie strzałka w lewo, no i w prawo. Tutaj right. No to i co? I tyle tłumaczenia. Mogę jedynie jeszcze powiedzieć, że gram na stronie giercownia.pl. Także linka dam w opisie. No i zaczynamy. Dajemy yes play. No i start. Powiem, na początku jest łatwo. Oj, sobie muszę włączyć dźwięk, tylko muzyki nie będę włączał. Na początku jest łatwo, tylko jak już później jest ta droga, znaczy tyle tych dróg jest tutaj, to już jest później ciężko. No ja jestem teraz czwarty. Także tak to będzie wyglądać. Że jeszcze zobaczymy, jak będzie z tymi punktami. Ło. Ła. I czemu ja tu mam myszkę? Okej, ja się zmieszczę tutaj, jak mi się jeszcze uda. Fuck, jestem ostatni. <laughs> A to chamstwo. Nie mnie chamstwo. Ej. I tutaj mamy te takie w kółkach, takie małe ikonki. To możemy komuś najechać i zrobić mu niespodziankę, na przykład, że staje się ten pasek, którym sterujemy, grubszy, albo że wolniejsi jesteśmy i tak dalej, i tak dalej. Także no, to nie jest łatwe. No. Co za frajer. To było chamskie po prostu. Czasami to jest też wkurzające, bo jak zablokują drogę, to jest po prostu wkurzenie na 100%.
No i ten już tutaj zablokował. Ła! Jak mi się jeszcze uda tego pokonać, będzie zarąbiście. Ale ja tak manewruję dziwnie. Ła! Yeah! Udało się. <laughs> Także jest spoko. Chyba tam nie pójdę obok tego pomarańczowego, bo on mi tu chyba wyjedzie pierwszy. Nie no! Kurde. Czerwony wygra. Jaki ziomek? Nie, wymięk. Znowu muszę odrabiać punkty. No. Też ktoś najechał na to i jak widać te przednie takie kuleczki małe, te żółte stały się takie niebieskie i nie wiem, jakoś nie umiem tym sterować. Tak jakby komputer zaczął tym sterować. Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć. Ale powiedzmy, że to jest dziwne. Raz to wygrałem, ale ta gra nie jest łatwa. Można grać na multi, ale to już nie jest łatwe. Znaczy nie, że łatwe. Tylko po prostu lepiej się gra chyba na multi z kolegami niż z komputerem, bo z komputerem jest znacznie trudniej. A przyznam szczerze, że jeszcze nie grałem tak. Nie. Fuck. Jest. Uda mi się. Fuck. No ty gnoju głupi. Jak mi pojedziesz w lewo. Yeah. Mam 21, ale dałem ciała, chyba że nie byłem. Chyba że tamten się pierwszy uderzył. Się pierwszy uderzył. Co ja mam z tym gadaniem? Na razie jest dobrze, chociaż no mam 8 punktów braku do błękitnego. Lol.
Nie wiem czemu są to odstępy takie między jechaniem. A tutaj gdzieś tam dupy. Yeah. No, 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 no. No, szybko poszło 7 minut gry. Wygrał pomarańczowy. No, przedostatnie miejsce, nawet dobrze. My sobie gramy jeszcze raz. Na Arcade Classic to nie wiem. Jeszcze nie grałem, ale na razie sobie będę grał na tym Arkadzie. Zmieszczę się. Jaki cheater? Jestem pierwszy. No, ja. Co za menda. Fuck. 4, 4, 4, 5, 9. Praktycznie wszyscy mają porówno. Teraz czerwonemu damy grubszy pasek. Albo jest wolniejszy tutaj. Oj, oj. Dobra, może mi się jeszcze uda. Kurde, skubany sobie dobrze radzi. Pff. Uda mi się być na pierwszym miejscu? Nie wiem. No jeszcze się bije z pomarańczowym. Co za menda, dała mi grubszy pasek?
Zrobimy taką fajną ósemkę. Nie no, nie, bo jeszcze sam na swoim pasku skończę swoje takie jakby sterowanie. O kurde. Znowu dziwnie wytłumaczyłem to. Bo jak mi się uda... No, o to chodziło. Ła! Ale szybko, ja pierdzielę, to zapierniczało. No, nie no. Bo ci się tutaj styknęli. Co ja zrobiłem? Fuck yeah. 5 punktów przewagi. 5? Nie, 6. Mi się popieprzyło. <laughs> Teraz mi dobrze idzie. Jak mi się uda drugi raz wygrać, to będzie spoko. Nawet nie wiem, jak się będę cieszył. A. Wielka kupa. Jak my zdążymy coś pierwszy raz uderzyć, to mamy lipę, bo tamci zdołają zdobyć więcej punktów od nas, no i będzie później trudno znowu zdobyć więcej punktów jak na początku, nie? Jak się czasem patrzy na ten ekran, to już normalnie aż mi oczy bolą, tak to kolorowo. I zanim jeszcze rozpocznę, to nie zdążę się ogarnąć, gdzie ja jestem. I znowu mam jakieś takie dziwne skręcanie. No! Dobra. Ktoś mi dał znowu sterowanie. To ten biały. O, co za menda. Chuj mały.
Dobrze. O to chodzi, nie tak. Jeszcze 13 punktów. O, czerwonemu damy takie sterowanie. Może mu się coś odpieprzy i przestanie tak dobrze grać. Czuję, że skubany sobie dobrze radzi. Ja, 5 punktów. Kurde, muszę się brać do roboty. Zagapiłem się. No, jest. Fuck. No właśnie widać, miałem 10 punktów, nawet chyba 13, a teraz mam 4. Ja pierdzielę. To za dziwna robota. Dobrze, powoli mi się przyda tutaj. Muszę tego zablokować. No! Ja! Za frajer mały. Szkurde. Błękitna ciota. Błękitna ciota. Ja! Sam muszę się podrapać po nosie. Okej. Muszę ich tutaj teraz tego. No nie. Jak będę teraz pierwszy, to już na pewno wygram. Pierwszy, że w sensie w nic nie walnę. I jako jedyny wygram. No, nie. O ty. Ja! Nie no, będzie siupa po prostu. Drugie miejsce miałem pierwsze. Kurde, nie. Ja pierniczę. No. Lol, ziomek. Ła. Uff, ale jeszcze emocje, dobra. Teraz mamy porówno. Jakby on teraz walnął, tak fajnie by było. Normalnie nie wiem, jakby się ucieszył. No. Gdzie?
Ja, dobra. O nie, jeszcze gramy. <laughs> Chociaż już ma 50 punktów. Ale no kuźde, no na serio. Chciałem mieć to pierwsze miejsce. Dupa. Kurde. Blisko było. No nie jest tak źle, no drugie miejsce. Po 51. Dobra. Jeszcze jedna runda. Tak samo, takie samo ustawienia. Dajmy jest play. Ja już wymiękłem. Jaka wiocha! Bo czasem tak jest, że ustawi się dupą przed graczem. Dupą przed graczem. Przed naszym przeciwnikiem. Co, pojedzie się kawałek i wali się w niego i koniec gry. Tutaj... Ło! Fuck! Jestem ostatni. Nie można do tego dopuścić. This is no joke. This is crazy. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy. Bo ja wychodzę. Ja. Teraz. Ła! No. Przez to kręcenie to masakra. Lepiej nie wspominać. Jakiego speeda dostali. Lolcraft. Co ja niewidzialny jestem? Jaki gruby lol!
O, takie dziurki mogłyby być, by się każdy spokojnie mógł zmieścić. Nie no, ale wtedy by było trochę łatwiej. Także nie oszukujmy! Tego tutaj. No. Dzięki, zajebiści jesteście. Po prostu jestem dumny. Czerwony ma lipę. What? Będę przedostatni. Dobra. Za kim jeszcze tutaj mam szansę? No za białym nie wiem. Zobaczymy. Fuck you. Wiecie, takie fajnie sobie robić takie zakręciki. No. <clears throat> Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. No ja nie mogę. Do spider speed. A. Jak ja stąd wyjdę. Spróbuję jeszcze mieć na trzecie miejsce. Jasne, ja. Daję ciała. No szlak.
Dobra, to tyle było na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, ale już chyba takiego nie z... Czekajcie, mój teraz ucho swędzi. Nie z internetu, ale już z GTA albo co innego. Dobra, to tyle, także dzięki za oglądanie, no i na razie.